Przyjechała do nas drużyna z Francji
Proszę Państwa, zapraszamy na Super Show!
Bonjour monsieur, tata.
i, i polscy skejciki. Polskie skejty.
Yo, pozdro!
Tymczasem, moi drodzy, witam was serdecznie. Po raz kolejny gramy w milion w minutę. Dzisiaj będzie to y, milion w minutę drużyna. Jedna drużyna, drużyna Jeopardy i drużyna Skate. Albo nie wiem, osiedle.
Osiedle, osiedle.
Subskrybujcie kanał Czerwony Przycisk na moim paluchu, będziecie na bieżąco z każdym filmem i szybkie zasady.
No osiedle skateparki i dresy i skate'y, no.
Będziecie mieli minutę na wykonanie zadań. Jeśli jedna drużyna wykona zadanie, zostawia swoje pieniądze i ich nie rusza. Natomiast drużyna, która wykona zadanie w dłuższym czasie, czyli troszkę później, albo nie wykona go, traci połowę kasy.
Drugi.
Jeśli nie wykonacie zadań w minutę w ogóle, oboje, oboje drużyny tracą połowę kasy.
W ogóle. Chłopie, zgarniamy dzisiaj, zrobimy wszystkie zdania i dziesięć k. Chłopie, ale będziemy bogaci.
Tego wam życzę, moi drodzy, tego wam życzę, więc zaczynajmy! Zadanie numer jeden. Mamy przed sobą dwa stoliczki, na nich dwie paczki chusteczek. Wybierzcie proszę uczestników, bo z każdej drużyny, drużyny będzie tylko jeden.
Yy, nie możemy już do mnie, nie wiemy jakie zadanie, nie?
Zara...
Michael,
Tak?
nie.
papier, kamień, kto leci, dobra?
Dobra.
Jeopardy.
Papier kamień chyba, papier kamień, co?
Raz, dwa.
Raz, dwa, trzy.
Bo
Raz,
Raz, dwa, trzy.
totalnie nie wiemy co zrobić.
dwa, trzy.
Polecę, dobra?
Poleć.
Wygrałeś. Więc wybierasz, czy ty pierwszy, ty czy ja.
Polecam cię.
No dobra,
Właśnie.
Może masz, masz pierwszeństwo.
e, mogę iść.
Zapraszam was, zapraszam was do y, tutaj kuśnijcie sobie przy stoliczkach.
Krzychu! Pamiętaj!
Snake.
Kiksy, nie?
I moi drodzy, macie minutę, aby wyciągnąć wszystkie chusteczki, jedna po drugiej, nie wolno garściami, trzeba pojedynczo każdą chusteczkę. Jedna, jednak zostaje po jednym opakowaniu i nie wolno, wiecie, garściami, trzeba pojedynczo każdą chusteczkę.
Kuba.
Musisz pojedynczo.
I tylko jedną ręką.
Krzychu, już trzymaj!
Tą samą.
Proszę Państwa,
Już trzymaj, Krzychu, już trzymaj!
Po francusku.
Możesz ty...
ćwiczyłem tą, ćwiczyłem do tego momentu od yy, później podstawówki.
Po francusku. W
Tak?
Tak, że...
Paryżu.
Bo smar... bo pewnie, bo dużo smarkałeś, bo płakałeś.
Dokładnie, bo ręką musiałem, chłopie, zamiatać się ten.
<laughs> Bo dużo chusteczek.
Dobra. No właśnie.
Krzychu, pamiętaj!
Aaaa.
Panowie, uwaga! Czas!
Ręka, ręka...
Start!
Dawaj!
Krzychu, jaki dobry! Krzychu, patrz na Krzycha!
Ej, pan Krzychu ma jakąś taktykę, patrz to!
Krzychu jest dobry, Krzychu jest dobry! Dawaj, Krzychu, dawaj, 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 musisz, Krzychu, musisz, musisz, musisz!
Dawaj, Patec!
No nie!
O nie, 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 nie,
Dawaj!
Oj!
nie, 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 nie!
Dawaj, Kuba!
Ej! Bo wyciągnąłem się więcej!
Dawaj, Kubuś!
Też mu się dostało, też mu się dostało!
Też mu się dostało, dawaj Krzychu!
Też mu się dostało, Krzychu!
No nie, znowu!
Nie wiem, komu kibicować.
Dawaj, Krzychu, dawaj! Musisz, dasz radę!
Dawaj!
Dawaj, Patec!
Kuba! Kuba!
Dasz radę, Krzysiu, dasz radę!
Kuba!
Dasz radę, ja wierzę w ciebie!
Ile czasu, ile czasu?
Dwa, pół minuty jeszcze.
Wierzę w ciebie! Wierzę w ciebie, Krzysiu!
Dawaj!
Znowu!
Musisz, musisz, musisz!
Na końcu już nie, nie, nie da się wyciągnąć. Bo wszystkie się wyciągają.
No, dwanaście sekund.
Musisz, Krzysiu, musisz!
Dawaj, no Kubuś!
No już się nie, nie wyciągają się, patrz.
Kubuś!
Zdążysz!
pięć sekund.
Ej, dobra, ja, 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 ja skończyłem, nie?
Tak?
Nie!
Serio?
Tak, ale dobra, skończyłem. Ale czasami wyciągałem po więcej, nie?
Tak?
No nie da się tak.
No, ale... Gratulacje.
Kurde!
Gratulacje, w takim razie panowie.
Fatalne, że to jest aż pół!
Brawo, Kubuś.
To...
Biorę połowę.
Jak miałeś dużo, to wyciągałeś dużo, czy nie?
Mówię maksymalnie trzy może.
Na jednej. Bo starałem się właśnie brać tak na sam koniec, żeby wyciągnąć tylko jedną.
No wiem, ja też właśnie się, jak ja na przykład wyciągnąłem więcej, to specjalnie czekałem, żeby ten...
No to musi...
Także moi drodzy, ja przyznaję tutaj yy, punkt dla drużyny Jeopardy z Francji.
Yy, gracias, gracias, yy, bueno.
Bo widziałem, że Patec wyciągał czasem więcej, ale też czekał.
Żabojady! Merci beaucoup.
Ciężko troszkę określić tutaj, ale załóżmy.
Bawmy się, bawmy się! Co tam? To tylko pięć tysięcy, nie? Nic się nie dzieje, panowie!
Ha.
No nic.
Przynajmniej na dwóch dzielimy się.
Zaczynamy, uwaga, zadanie numer dwa.
Nie, nie przybijamy piątki jak jakiś skate najgorszy.
No tak, no bo to jeszcze połowa, nie? To jest totalne.
Robimy sobie, podajemy sobie rękę.
pięć tysięcy.
Powodzenia.
Najgorsze jest to, że wiesz.
Panowie, ja szybko wytłumaczę zasady, pokażę wam, jak to powinno wyglądać.
Dobra, dobra, dobra.
Sami sobie nabijacie tutaj, oczywiście jak będzie start, musicie to zrobić wtedy. Nabijacie sobie sześć oto tych e, zakrętek. E, chodzi o to, żeby ułożyć w ten sposób
Wierzysz tych sześciu?
wieżę. Jak się spadnie, musisz nawlec. Także wytłumaczyłem zasady, wiecie, jak to zrobić? Zapraszam dwóch uczestników w tej turnieju.
Mój kolego, chcę ci życzyć powodzenia.
Pozdro, zioma. Pozdro, pozdro, byku.
Boże, ta młodzież, jak oni się zachowują, prawda?
Tutaj Jeopardy gotowy? Ziomal gotowy?
Ja.
Uwaga, czas, start! Macie minutę! Musicie zrobić wieżę. Nabić najpierw oczywiście nakrętki na wasz czaszniczek.
Ładnie, ładnie. Dobrze, Michael, dawaj, Michael, dawaj, Michael.
I teraz powolutku trzeba zrobić.
Załap sobie resztę nakrętek, tak żeby się miał tylko jedną.
Kurde, pieczone.
Co?
Spokojnie, Michael, spokojnie.
On już całą zrobił? Jak to jest możliwe?
Dobrze, Michael, spokojnie, spokojnie. Wiesz, jak jest na wojnie? Spokojnie.
Oj, uwaga.
Spokojnie, Michael, masz dużo czasu.
Nie patrz się na niego, chłopie, rób.
Koniec.
O Jezu.
Nie.
Chłopie, nie zdążyłem tam popatrzeć, a już były trzy ułożone.
Ej, bo wiesz, wiecie co?
Okej, moi drodzy, zadanie numer trzy. Tym razem będziecie musieli zdmuchnąć kubki z tego stolika, ale nie możecie do tego użyć własnej buzi, tylko balona. Czyli trzeba go napompować i zdmuchnąć wszystkie kubki ze stolika w
Ja mogę iść krzywo ja. Czy nie? Czy ty, czy ty idziesz?
Ja mam na to pewien plan.
minutę. Wybierzcie zawodników i zapraszam.
Ale jak chcesz, to możesz iść. Jak masz na to jakiś fajny plan, to...
Yy, tak wam podpowiem tylko, że podczas pompowania balonów na odcinku Tromby to Krzychu był dobrym zawodnikiem i byłbym...
Też uważam, że Krzychu powinien iść tak troszkę,
Dobra, ja idę, idę.
To byłby honor dla mnie, kolego młodzieżowy, mimo tego, że się nie rozumiemy, nasze kultury i pokolenia się nie rozumieją, chciałbym yy, stoczyć bardzo fajną walkę w tej rundzie,
bo ma jednak...
Krzychu, musisz to wygrać.
tak?
Krzychu, musisz to wygrać.
Kucnijcie sobie.
Jezu!
Czy wszystko jest jasne?
Zobacz sobie, czy coś tam nie pokrywa nic, ja sobie tutaj poprawię, żeby mi się nic nie pokrywało.
Ja sobie nie poprawiam, jak gram fair play, chłopie. Ustawię, ustawienie jest takie, jak prowadzący ustawił.
No ale oni, oni, wiadomo, że oni oszukują, to jest Francja, nie? Wiesz, o co chodzi. Finał, finał, jakiś mistrzostw, wiesz, jakieś faule, jakieś kopanie po nogach, wiesz, to sędzia nie widzi i wtedy
<laughs>
Wypraszam sobie, wypraszam sobie!
oszukujemy. Dobra, dobra.
Wow!
A wy typowi!
Honoru trochę!
Zjedz se żabę, zjedz se żabę, by.
Dresy!
Dobra, panowie, uwaga! Macie minutę, czas start!
Gratulacje!
Ej, ale...
Gratulacje dla drużyny dresu!
No i dobrze!
No i co?
Jajco! <laughs>
Szczerze, nie spodziewał się nikt, że to tak będzie wyglądało.
No i dobrze! On w ogóle, ty w ogóle nadmuchałeś trzy razy większego balona niż on.
Bo chłopie, to była technika. Złapałeś sobie balona tutaj, żeby ci nie uciekł, pompujesz go i masz go za końcu. Puszczasz, chłopie, wylatuje sobie powietrze.
No, wiadomo, nie?
Gratuluję, gratuluję.
Co?
My, my umiemy przegrywać. My umiemy przegrywać.
Nie, bo wiesz co oni robią? Wiesz co oni robią w wolnym czasie? Yy, chodzą po trawie i szukają ślimaków i jedzą je.
Także zabieram, zabieram połowę pieniędzy drużynie tutaj po mojej prawej.
Je, je, jedzą.
No i moi drodzy, to było kolejne zadanie, przejdźmy do następnego.
Krzychu, nie możemy przegrać już ani jednej rundy.
Ach, ta młodzież!
Ach!
To jest nowy styl, chłopie. My kreujemy nowe style.
To nawet do stylu nie należy.
Ja się uczę się chłopie klaskać jak patec.
Siedem piłeczek.
Chłop jak głośno!
Okej, panowie, ja wam wytłumaczę, jak będzie wyglądało to zadanie. Proszę mnie tutaj słuchać teraz. Macie siedem kubeczków. Bierzecie sobie pierwszy kubeczek, trzeba to robić na stojąco. Odbijacie kubeczek, łapiecie piłeczkę. Wsadzacie do niego drugi kubeczek, odbijacie znowu, łapiecie piłeczkę. Bierzecie kolejny kubeczek.
Dobra, wiemy, o co chodzi.
Tak.
I tak siedem piłek. Jest piłek osiem.
Musisz dać radę.
Jedna zapasowa jakby wam uciekła, żeby nie tracić czasu.
Aha, jedna zapasowa, tak?
Trzymaj.
Dobra. Michael, cokolwiek.
Nie patrz na niego, wykonuj swoją robotę.
Czy, czy wygrasz, czy przegrasz, ja jestem z tobą.
Nie patrzę, nie patrzę, nie patrzę.
My jesteśmy razem.
Czas, start! Ej, halo, stop! Już!
Stop, na stojąco, nie?
Miało być na stojąco. Nie wolno się schylić.
Proste nogi, proste nogi, panowie, nie?
Proste nogi.
No.
Czas, start!
Nie schylaj się, Michael. Mocniej odbij, jak coś.
Wow, zaklinował mi się.
Dobrze, dobrze, nie patrz na niego, chłopie, robisz swoje, robisz swoje. Dobrze.
Dobra, ja tu kontroluję, czy są zasady zachowane.
Dobrze, chłopie, robisz.
Tromba troszkę nie, nie staraj się tak, wiesz.
Robisz swoje, chłopie, nie przejmuj się.
Masz tromba, ile? Raz, dwa, pięć. Oj, tromba, nie uginaj się tak, wyżej sobie odbij. O! Dwa, cztery, sześć i tromba.
Spokojnie, spokojnie, Michael, dasz radę.
Mike, nie zginaj się tak!
No, biłeś, biłeś, Michael! Kubeczek kolejny.
Nie, oszukane było.
Mike, nie zginaj się.
Aha, było oszukane, było ładnie, ładnie.
Tromba też nie, nie zginaj się, tromba.
Michael się wyprostował.
Wracaj tu, tromba, tromba musisz wrócić tutaj.
No, dawaj, dawaj, dawaj.
Musisz wrócić do tego.
Mocno, mocno, Michael. Mocno, żeby nie było, że oszukane.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Nie ma, nie możesz przytrzymywać, nie możesz przytrzymywać.
Nie, nie, nie ma, nie ma. Mogę?
Nie
Dawaj, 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 dawaj.
O Jezu, to będzie fest trudne.
można przytrzymywać.
Dawaj, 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 spokojnie, Michael, jesteś git. Jesteś, chłopie, najlepszym...
Tromba, wróć tutaj, musisz tutaj wrócić.
Jesteś najlepszym Francuzem na świecie! Jesteś najlepszym Francuzem na świecie, Michael.
O Jezu. siedem sekund zostało.
Uspokój sobie... Dobrze, dobrze, dawaj, Michael!
cztery sekundy.
I dawaj, ostatni raz!
Nie!
W ostatnim czasie, naprawdę, to było niezłe.
Dobrze, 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 dobrze.
Ale za, ale po tylu nieudanych próbach od, odkryłem technikę. Dajesz tak, żeby zwisał w tamtą stronę, rzucasz przed siebie i tak wpada. Bo przez to, że ja się gibałem, to on się cały gibał na boki, nie dało się tego zabrać.
Ale. Daj połowę zresztą.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Ale udaram wodę, będziemy próbowali ubrać.
Bardzo ładnie.
Sytuacja się wyrównała.
Wyrównało się, no właśnie. No i biorę połowę.
Proszę. Kurwa, przeliczone?
Niestety, z wielkim bólem serca, muszę przyznać, zabieram do siebie.
To się nic nie dzieje. Nic się nie dzieje, mój kochany Jeopardy.
Dobra.
Waszym zadaniem jest bez użycia rąk, trzymając prawo w buzi, nabić wszystkie te makarony na to.
A nie chcesz ty?
O, Krzychu, ja coś
No.
Myślimy? Czy to...
Ja mogę pójść, no to po zmianę, nie?
Nie wiem jak, sami spróbujecie.
Myślisz, myślisz, że robimy na zmianę?
Będziecie mieć na to minutę.
Pa... Krzychu!
Proszę jeszcze zostawić na ziemi.
Pamiętaj, pamiętaj, pamiętaj Krzychu.
Macie? Macie? A? Chociaż?
No oni muszą się, oni muszą się prosić, nie?
Gotowi? Gotowi?
Tak.
Gotowi?
Tak.
Uwaga, czas, start! Macie minutkę. No. To będzie dosyć trudne zadanie, także tutaj trzeba czasowo to bardzo dobrze...
Ustaw się, Krzychu, ustaw się.
<laughs> No, musisz go od nowa, patec.
Musisz, musisz tam do końca, no.
O nie!
Ej, ale to jest... To jest niemożliwe. Nie da się go zrobić na tym stole.
No właśnie. No nie da się.
Nie no.
Nie, no nie da się tego zrobić.
No, nie no, zobacz, Krzychu ma już jednego.
Ale wszystkie?
Nie no, da się, no zobacz, Krzychu ma jednego już.
Patec
Da się, da się. Myślę, że się da. Trzeba by pewnie mieć jakąś technikę znowu niesamowitą, nie? O, patrz, ma Krzychu ma dwa. Jeszcze macie połowę czasu.
Dawaj, Krzychu, dawaj, Krzychu, dawaj, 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 dawaj.
Dawaj, kurwa, na spokojnie.
Musisz.
Ja miałem zobaczcie.
Teraz ci wiesz, trochę przeważa. Mamy czas jeszcze, mamy czas.
Oj, Krzychu tutaj już zabiera trzy. Aj.
Kurde, mogę się ustawić, wiesz, wszystkie po kolei, wszystkie koło siebie. Strasznie, kurde, strasznie dużo.
Uwaga, zostało dziesięć sekund, Krzychu ma cztery.
Kurczę, Krzysiu.
dziewięć, osiem, siedem. Krzychu, pięć sekund. trzy sekundy.
No nie ma szans.
Koniec czasu, no niestety, ale...
Za dużo, za dużo.
Ej!
Ale dało się zrobić.
Właśnie, ja nie wiem jak.
Dało się.
Jak to ty Krzychu robił? Nie mam zielonego pojęcia, jak ty to zrobiłeś, chłopie.
Kurde.
No niestety, tracicie pieniądze, obie drużyny. Także uwaga, proszę oddać mi, załóżmy tysiąc dwieście złotych, obie drużyny.
Ile?
tysiąc dwieście. Zostaje wam tysiąc trzysta na koncie. Ale Krzychu, na początku straciłeś dwadzieścia sekund na pierwsze nabicie.
Sprawdź.
Bo miałem y, źle ułożoną wykołaczkę, ja ją rozkminił od razu.
Ej, a jak ty, jak ty je podnosiłeś? Jak ty to podnosiłeś?
On do końca donosił.
No patrz, jak normalnie masz tak, to ja miałem sobie pod język.
No. Ale i ty, i ty tak, tak robiłeś, nie?
Ale, ale widzisz,
No, sunąłem, jak już widziałem.
A!
ja mam ustną to robić, tak?
A, dobra, dobra, dobra. Nice,
No.
Ja mam ustną.
nice, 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 nice.
Zostały tylko dwa zadania. A jeszcze tylko przypomnę o zasadzie, której nie powiedziałem, ale myślę, że była jasna, bo zawsze tak robiliśmy, że wygrywa drużyna, która będzie miała więcej pieniędzy.
Czekaj.
Jeśli będziecie mieli tyle samo, no to będziemy robili rundy po prostu decydujące i wtedy tylko jedna będzie traciła hajs. Chyba że oboje nie zrobicie, to inne zadanie, nie?
Tylko jedna odda, odda. To jeszcze kolejna runda. Dobra, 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 dobra. Kto szybciej pozbiera M M S-y?
Od razu, inaczej.
Ciekawe zadanie będzie, ciekawe zadanie, coś czuję. Widzę M M S-y, myślę, kurczę pieczęsy.
No.
Waszym zadaniem, kochani, będzie rozsypanie tych M and M'sów, a następnie ułożenie ich kolorami do każdego z kubków. Jest kubków pięć i kolorów tak samo jest pięć. Gotowi?
Tak.
Czas, start! Macie minutę. Ej, to nie jest wcale takie łatwe, kurczę.
Dawaj, pięknie, ładnie, ładnie, Michael.
Ktoś na, ktoś na pewno zdąży, ktoś na pewno zdąży.
Ładnie, Michael, ładnie, Michael, ładnie, Michael, jesteś dobry, jesteś dobry. Dawaj, Michael, dawaj, Michael. Spokojnie, spokojnie, później sobie podniesiesz. Ładnie, Michael. Dobrze, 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 ładnie to robisz.
Oj. Tutaj Mati, Matiemu zostały już tylko dwa kolory, moi drodzy.
Spokojnie, Michael, spokojnie, Michael, spokojnie, Michael.
Nie patrz się, nie patrz się na niego, nie patrz się na niego, chłopie, jesteś lepszy, po prostu.
Jest, jest git, jest git, Michael. Jesteś gitem, chłopie, Michael.
Brakuje mi kubka.
I uwaga!
Bo ci słodko, bo to wróciłem.
Stop! Jest!
Zrzuciłeś tego sam, Michael.
Drużyna dresników wygrywa.
Nie czyń, dzięki. Było blisko, było blisko.
Mike, tak, spadł ci kubek, zrobiłeś to samemu.
Sam go zrzuciłem.
Niestety muszę zabrać.
Oczywiście.
Zabieram siedemset, dwieście, trzysta, czterysta, pięćset, sześćset.
Ostatnia runda, Krzychu, teraz musimy wygrać. My mamy hajs, a oni mają nic.
Ostatnia runda. Jeśli drużyna dresów przegra, to będzie dogrywka.
Dogrywka.
Więc teraz wszystko zależy od was. Natomiast jeśli przegrają obie drużyny, to drużyna dresów wygrywa, ale zabiera sezonu tylko połowę kasy.
Tak, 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 tak.
Tak.
Wiecie, co się z wami stanie?
Musimy wygrać.
Tak? Myślisz, kolego?
Nie no, żartowałem, ej.
tysiąc trzysta na pół, nie?
Dobra.
tysiąc trzysta na pół przecież, nie?
Znaczy, żartowałem, żartowałem.
Kto bierze udział? Uwaga, wybierzmy dwóch zawodników.
Ale co za konkurencja?
Uwaga, no zaraz się dowiecie. Także starcie tytanów.
Krzysiu, Krzysiu, musisz wygrać.
Proszę kucnijcie, proszę kucnijcie.
A jaka jest konkurencja?
No spokojnie, Jeopardy, już ci mówię. Drugi Jeopardy i koleżko tutaj w czapce z daszkiem. Zadanie będzie polegało na tym, że kto z was jako pierwszy ułoży ze wszystkich tych kubków wieżę, wygrywa.
O.
No, no wiecie jaką wieżę.
Tak, tak, tak.
Wierzę.
No wiecie jaką wieżę, wieżę z
Tak, o.
No
kubków.
Jak skarb, jak skarb.
jak?
Nie może stać ani jeden kubeczek. Ja nie mówię, ile jest kubków, bo to też jest ważne.
Aha, właśnie, przepraszam.
Uwaga, czas start! Sami sobie musicie rozkminić to, ile jest kubków. To ma znaczenie bardzo duże, więc teraz zobaczymy, jak wam to wyjdzie. Słuchajcie, to musi być jedna stojąca wieża. Nie może się przewrócić, musi stać stabilnie.
O kurde.
Także dmuchanie przeciwnika wieży oczywiście to się nie będzie tutaj yy, zaliczało.
Dawaj, dawaj. Dobrze.
To będzie niefajne.
Git, git.
No i tutaj na prowadzenie wydaje się, że wychodzi Kubuś, ale nagle zostaje mu dosyć dużo
Dobrze, dobrze, Kubuś. Spokojnie, spokojnie, Kubuś.
Krzysiu, Krzysiu.
kubeczków. Także słuchajcie.
Ja nie muszę wygrać. Chodzi o to, żeby oni przegrali.
<laughs> Dobra, i uwaga!
<laughs> Dobrze, dobrze.
I uwaga, patec!
Wygrałem.
Jest pierwszy i wieża stoi!
O nie.
A.
Także moi drodzy, tym
Ciężko, ciężko.
A i w ogóle...
sposobem...
Ciężko fest.
On miał w ogóle... On miał...
W ogóle dziś zostawiłem jeden kubek.
Serio?
A...
Tutaj.
O! Nie miałbyś szans!
<laughs> Najgorzej! Ale znalazłbyś tego!
Nie miałbyś szans!
Jeszcze by, jeszcze by byłoby, byłoby pewnie na mnie, że mu za mało
A ja teraz Krzyku musimy ten...
Tak.
dałem.
Tak, tak, tak by było. W ogóle teraz to, to musimy złożyć, nie?
<laughs> Okej, no niestety, drużyna dresów zabiera wam...
No to ja nie wiem ile. Mamy tysiąc trzysta.
Y... Także moi drodzy, mamy remis. Ktoś z was zgarnie siedem stów.
Szliśmy łeb w łeb i to na pewno zaważyło, że ta kwota jest bardzo podobna, nie? Gdyby jeden team zdeklasował drugi, byłoby więcej do wygrania.
Tak.
Ale widać, że jednak nasza konkurencja nie jest wcale taka słaba.
I teraz będzie zadanie w dwójkach. Usuniemy na chwilę stoliki i, i wykonamy.
Bijemy się. Kto y, pierwszy
To?
<laughs>
zginie, ta drużyna przegrywa.
Teraz zadanie będzie polegało na tym, która drużyna będzie dłużej dmuchała w piórka i im nie spadną.
Wow.
Cztery piórka na drużynę? Nie czaję.
No.
A tu możemy swoje dmuchać?
Cztery piórka na drużynę, nie?
Że ja mogę dmuchać jego piórka, a on moje?
Tak, ale macie cztery. Cztery dla was, rozdzielcie po, rozdzielcie po dwa i cztery dla was, rozdzielcie po dwa.
Jezus, Krzysiu.
Proponuję wam, szczerze, ja wam dam wam podpowiedź, to będzie, żeby w ogóle, żebyście dmuchnęli dwie naraz.
Zaczynamy, zaczynamy.
Ja już to testowałem, trzeba je trzymać razem i... I wtedy na zmianę jakoś.
Dobra.
Jeżeli będziesz miał... Wy nie słuchajcie drańczuwy.
Dwie naraz, Krzysiu.
Pamiętaj, jeżeli widzisz, że dwie ci się gubią, nie, nie, nie leć po dwie. Ja tak samo zrobię.
Leć po jedną.
Leć po jedną. Lepsza jedna w garści niż pięć w wyobraźni.
Stoimy się tu jest sił, nie? Ale to będzie trudne, Krzysiu, wtedy.
Panowie, walczycie o siedem stów. Także uwaga, moi drodzy.
Nazwałbyś to inaczej, siedem tysięcy groszy, czy jakoś tak, siedemdziesiąt tysięcy.
Trzy, dwa, jeden! Lecą!
Leci minutka. Która drużyna w minutę będzie miała więcej piórek?
O, o! Spadły mi! Cholera.
Uwaga! Zostało po jednym piórku.
Po jednym dmuchaj, dawaj, bo po jednym mamy.
Proszę tutaj nie przekraczać linii, koleżko.
Ja będę tu asekurował, ja będę asekurował.
Ja asekuruję dół.
Mamy jeszcze...
Ojej.
Jeszcze jest dużo czasu.
Trzymaj się ściany, trzymaj się ściany. <laughs>
Dobra, dwójka zawodników niech weźmie jeszcze jedno piórko. Po jednym piórku, jeszcze do góry. I dmuchacie.
Czekaj, bo mi...
Oj, Mike, spadło, spadło.
Ale mi się przykleiło.
No to dawaj, no.
Oj, oj, oj.
Mike, mamy jeszcze
Nic się nie dzieje.
On się mój...
dziesięć sekund, Mike, niestety spadło ci. Jeśli drużyna po mojej lewej wytrzyma pięć, cztery, trzy, dwa.
Wyciąłem orła.
Koniec czasu, gratulacje!
Nie!
Chłopie, jak mi głowa boli.
Niech to szlak! Kurczę pieczone.
Zabieram pie, pie, pieniążki.
Kurczę, ale ja miałem, wiecie, ja...
Trochę się wkręci w głowie chyba.
Ja orła wyciąłem dobrego.
Chłopie, jak mnie głowa boli.
Ja miałem, kurczę, blisko ściany, żeby nie było, ja nie oszukiwałem, ale jak dmucham, to gdyby nie chciało mi to odlecieć, żeby nie było.
Ale to też była jakaś wasza tutaj zaleta drużyny.
O!
Wybraliście jakąś ścianę, nie wiedzieliście, że będzie takie zadanie, więc y, proszę bardzo.
O, chłopie.
W dniu, w dniu dzisiejszym wy, wygrywa drużyna dresów.
Oszukali, ale my wygraliśmy.
Jest!
Jeopardy, y, uścisk dłoni prezesa. Bardzo fajna walka, naprawdę do samego końca.
Było git, wyrównanie było.
Mega dobrze.
Przywitaj naszych.
A wy, moi drodzy, zostawiajcie dużo łap w górę, to będzie więcej takich teleturniejów i oczywiście subskrybujcie kanał, czerwony przycisk na moim paluchu. Będziecie na bieżąco, zapraszam do chłopaków na ich kanały, na ich Instagramy, a my widzimy się już jutro. Trzymajcie się, narazka.